No to lecimy z opowiadaniem. Stanowiłyśmy fajną paczkę do czasu, gdy pojawił się nowy sąsiad. Miły ten nasz nowy sąsiad, zagaiła Krysia. Na to Grażynka: widziałam, że ma w oknie storczyki. Mężczyzna kwiatki hoduje? Ciekawe. A cóż to, mężczyźni nie mogą mieć kwiatów? Powiedziałam. Tymczasem nowy sąsiad witał się z każdym uprzejmie, zagadywał, nawet pomógł mi wnieść zakupy. Dziękuję, powiedziałam. Nie ma za co, pięknej kobiecie zawsze miło pomagać. Ukłonił się i poszedł. Następnego dnia znowu mi pomógł wnieść zakupy. Pomyślałam, że podziękuję mu i zrobiłam pyszne gołąbki. Zeszłam później do dziewczyn na podwórko, a Kryśka: o, a coś ty taka wystrojona? A ja: a co, w podarciuchach mam chodzić? Ty też się dzisiaj umalowałaś? No pewnie synowa mi kupiła cienie, to pomyślałam, że się pomaluję, nie ma co oszczędzać. Ale z kolei zatkało nas, kiedy zobaczyłyśmy Grażynę. Nowa fryzura, nowy kolor włosów, tak jakby odmłodniała. Grażynko, jakaś ty piękna. Ach, wiecie, marzę, żeby mnie taki jeden zauważył. Następnego dnia zapukałam do sąsiada z gołąbkami. Otworzył drzwi. Dzień dobry, na imię mam Kazimierz. Wie pan, chciałabym podziękować za uprzejmość. Chciałam pana poczęstować moimi gołąbkami. A proszę, zapraszam do środka, nie będę jadł sam. Po skosztowaniu gołąbków pochwalił, że były przepyszne. Natomiast on zaproponował jabłecznika. Jabłecznika? Zapytałam zdumiona. A tak, przyniosła mi Krysia. Pomyślałam. Aha, to już odwiedziła sąsiada. Uprzedziła mnie. Wieczorem poszłam na ławkę do dziewczyn. Kryśka przeglądała jakąś gazetę, a Grażka piłowała sobie paznokcie. Nudno dziś jakoś, rzuciła Kryśka. Może jabłecznik upiecz? Mniej będzie ci się nudziło, palnęłam w nerwach. Co? Zdumiała się. Nie wiedziałam, że sąsiada naszego nowego odwiedzasz potajemnie. Ja? To chyba ty potajemnie łazisz. Cóż, napuszyłam się, zakupy przynosi, komplementy prawi, więc zaniosłam mu kilka gołąbków.
To mi nosi zakupy, warknęła. Przez chwilę patrzyłyśmy na siebie wściekłe ze złością, ale wmieszała się Grażka. A do mnie przyszedł na kawę, wrzuciła do torebki pilniczek. I co? Nad naszą ławką zawisł zielonooki demon zazdrości. Atmosfera zrobiła się byle jaka i po raz pierwszy od lat rozeszłyśmy się do domów obrażone. Przez kolejne dni mijałyśmy się szerokim łukiem. A sąsiad zniknął. W oknach jego było ciemno, na schodach go nie spotykałam. Wreszcie nie wytrzymałam. Trzy baby pokłóciły się o jednego chłopa. My obraziłyśmy się na siebie, a on tylko zyskał. Zjadł moje wybitne gołąbki, poprawił Krysinym jabłecznikiem i dopił kawką u Grażki. <laughs> Tak być nie mogło. Poszłam na ławkę, była Kryśka. Powiedziałam do niej, ach, nie ma co się kłócić i obrażać, nie ma co się dąsać. Grażyna ucieszyła się. Cieszę się, że przyszłaś. A Kryśka też przyjdzie? Przyjdzie, ale wiesz, jaka ona jest, ambitna. Przyjdzie tak dla niepoznaki. I tak też było. Rozmawiałyśmy jak za dawnych czasów. Nagle Grażyna zrobiła wielkie oczy i mówi: spójrzcie! <laughs> Witam, zawołał. Mario, to są panie, o których ci opowiadałem. Tak mnie tu serdecznie przyjęły. A to moja żona, na pewno się polubicie. No to ja idę wypakować twoje rzeczy, kochanie. Wiadomo, że jak chłopiec do rzeczy, to na pewno żonaty. Że też się wcześniej nie domyśliłyśmy, że nie flirtuje z nami, tylko jest zwyczajnie po ludzku miły. Okazało się, że pan Kaziu przyjechał pierwszy urządzać mieszkanie, a Maria dopracowała czas do emerytury w innym mieście i dopiero wtedy się przeprowadziła. Od razu ją polubiłyśmy. Teraz siedzimy na ławce popołudniami we cztery. Kryśka nauczyła Marię robić swój jabłecznik. Ja zdradziłam przepis na sos pomidorowy, a Grażyna poleciła fryzjera. Jednym słowem, wszystko wróciło do normy.
No i tak to w życiu bywa. Trzy kobiety wolne, jedna zajęta. No, a przyjaciółki powinny być wobec siebie szczere. Nie ukrywać nic w tajemnicy. Jak myślicie?